Tutaj mamy owe pozostałości, jeszcze całkiem w świetnym stanie. Przed nami piwnice, a właściwie podpiwniczenie tego, co było dawniej. No witam wszystkich serdecznie. No jesteśmy dzisiaj w Grodźcu, koło Będzina. No odwiedzimy dzisiaj były budynek, w którym funk- funkcjonował były posterunek Straży Granicznej w roku tysiąc dziewięćset czternastym. No co zobaczymy, jak to wygląda obecnie, przekonamy się niebawem. No, owy budynek posterunku jest przed nami. W najbliższej jego sąsiedztwie znajdowała się stajnia, pomieszczenia gospodarcze, gnojownik, plac apelacyjny, stołówka, studnia, no i budynek główny, który jest tutaj. Jest tam właściciel terenu, spytam go, czy mogę tu nakręcić materiał, zobaczymy, no co powie. No, zgodę właściciela uzyskałem, dlatego filmuję. Tak to obecnie wygląda. Budynki zachowały się w idealnym stanie. Tutaj mamy owe pozostałości, jeszcze całkiem w świetnym stanie. Przed nami piwnice, a właściwie podpiwniczenie tego, co było dawniej. No w roku tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym w, ca-, w carstwie rosyjskim weszła w życie instrukcja kontrolna pasa granicznego celnego. No i właśnie ten pas i kordon znajdował się tutaj, w tym miejscu. Tu był posterunek. No lata lecą, historia zostaje. Budynki przetrwały do dziś. Mało kto pewnie z mieszkańców Będzina wie, że tutaj był posterunek Straży Granicznej w tysiąc dziewięćset czternastym. No film może mój dzisiaj będzie krótki, albo jest krótki, no nie chcę naciągać prywatności właścicieli terenu. No jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał, no za co serdecznie dziękuję.